Jeśli jesteście rodzicami lub macie siostrzeńców albo bratanków, być może zastanawialiście się kiedyś, czy dzieci również oglądają pornografię. Jaki jest obecnie średni wiek pierwszego dostępu do porno? Jeśli chcecie poznać odpowiedź na to pytanie, to zapraszam do obejrzenia dzisiejszego odcinka. Pamiętajcie, żeby kliknąć teraz w prawy górny róg i sprawdzić, czy wasza intuicja zgadza się z danymi naukowymi. A teraz czołówka. Z samego Centrum Światowej Neuronauki. Krótko i po ludzku. O mózgu, psychologii i o życiu. Mateusz Gola. Zapraszam. To, że młodzież ogląda pornografię, nikogo dzisiaj nie zaskakuje. Szczególnie przy tak dużej popularności porno i łatwości dostępu do niej. Jednak warto pamiętać, że teoretycznie pornografia przeznaczona jest dla osób dorosłych, a zgodnie z prawem w wielu krajach pokazywanie jej nieletnim jest przestępstwem. Jednak w dobie mobilnego internetu nie trzeba być hakerem, aby dostać się na stronę z pornografią. W niemal 100% przypadków wystarczy na pytanie o to, czy masz powyżej 18 lat, kliknąć tak i gotowe. Zatem nie dziwi, że szczególnie w okresie dojrzewania nastolatkowie i nastolatki zaglądają na strony dla dorosłych nie tylko z ciekawości, ale również w celu realizacji potrzeb seksualnych. O ile w roku 2008 przed 18 rokiem życia tylko 93% chłopaków i 67% dziewczyn deklarowało, że miało kontakt z pornografią, o tyle w roku 2018 było to już 99% chłopaków i dziewczyn. Taki wzrost popularności porno wśród nastolatków związany jest z coraz łatwiejszym dostępem do internetu, szczególnie na urządzeniach mobilnych, o czym mówiłem więcej w odcinku trzecim. O ile w latach 90. Często jedynym urządzeniem z dostępem do internetu był komputer stacjonarny stojący w salonie, do którego dostęp miała cała rodzina, a połączenie internetowe było wolne i jego koszt zależny od ilości ściąganych danych, o tyle w 2019 roku każdy może oglądać w zaciszu swojego pokoju nieograniczoną ilość filmów, płacąc niewielki miesięczny abonament za dostęp do internetu na smartfonie lub tablecie. Jest to bardzo, bardzo proste. Jednocześnie wiek pierwszego dostępu do urządzeń mobilnych z internetem również systematycznie się obniża. Bardzo często możemy oglądać dzieciaki, które ledwo są w stanie mówić, ale już bez problemu bawią się tabletem czy smartfonem, są w stanie włączyć sobie tam na przykład YouTube'a. Aktualnie wiek posiadania pierwszego urządzenia mobilnego z dostępem do netu, czyli smartfona, tabletu lub laptopa, to dzisiaj 10. rok życia. Jeszcze 6 lat temu był to 13 rok życia.
Większość tego typu urządzeń nie posiada odpowiedniego poziomu kontroli treści. W rezultacie wyraźnie widzimy w badaniach, że dzieci i młodzież korzystają z całego spektrum treści dostępnych w internecie, włączając w to pornografię. Badania dotyczące realnego ruchu w polskim internecie pokazują, że w grupie wiekowej od 13 do 17 roku życia 50% chłopców i 30% dziewczyn wchodziło na strony pornograficzne przynajmniej raz w miesiącu, natomiast wśród dzieci w wieku od 7 do 12 roku życia było to około 27% chłopców i dziewczynek, czyli co czwarte dziecko, podczas gdy 8 lat wcześniej było to co dziesiąte dziecko w tym wieku. Wynik ten pokazuje również, że zacierają się te różnice międzypłciowe i wśród najmłodszych odbiorców chłopcy i dziewczynki równie często wchodzą na strony pornograficzne. Większość dzieci prawdopodobnie wchodzi tam z ciekawości, być może żeby mieć o czym rozmawiać z rówieśnikami, albo po prostu przez przypadek. Ale faktem jest, że przed 12 rokiem życia co czwarte dziecko odwiedza strony dla dorosłych przynajmniej raz w miesiącu. Badania ankietowe prowadzone w Polsce w 2018 roku pokazują, że 11% chłopców w wieku od 14 do 16 roku życia ogląda pornografię codziennie. Pokrywa się to dość dobrze z wynikami badań brytyjskich pokazujących, że już w wieku 12 lat zarówno 12% chłopców, jak i dziewczynek uważa oglądanie pornografii za normalne zachowanie i ogląda ją przynajmniej raz w tygodniu. Takie wyniki sugerują, że już dla niektórych młodych użytkowników oglądanie pornografii stało się nawykiem, a być może również nałogowym zachowaniem, mającym na celu nie tylko realizację potrzeb seksualnych, ale również radzenie sobie ze stresem, napięciem, rozładowywaniem różnego rodzaju trudnych emocji. O tym, jak to działa, opowiem trochę więcej w kolejnym cyklu tych filmów, mniej więcej za półtora miesiąca. Zgodnie z aktualnym stanem wiedzy, wiek pierwszego dostępu do pornografii szacowany jest na 10. rok życia, czyli połowa dzieciaków zacznie ją oglądać wcześniej, połowa trochę później i prawdopodobnie ta oglądalność wśród dzieci jest już identyczna, czyli tyle samo chłopców i dziewczynek ją ogląda. Jednak aby to sprawdzić, musimy przeprowadzić jeszcze kilka badań. Jeśli jesteście ciekawi, w jaki sposób chronić dzieci przed zbyt wczesnym dostępem do pornografii, to opowiem o tym już w kolejnym odcinku za tydzień. Aby go nie przegapić, kliknijcie przycisk subskrybuj w prawym dolnym rogu. A jeśli uważacie, że macie problem z pornografią albo ktoś z waszych bliskich taki problem może mieć, to w prawym górnym rogu jest link, który może wam pomóc. Dzięki i do zobaczenia za tydzień.